Od jak dawna znasz Emmę?
Spotkałem Emmę jakiś rok temu, kiedy zaczęła studiować na akademii. Wprowadziła się do pokoju naprzeciw mojego i nieomal od razu zostaliśmy przyjaciółmi. Bardzo ją lubię. Obie jesteście najlepszymi przyjaciółkami, jakie kiedykolwiek miałem.
Dziękuję, Charlie. Ja uważam tak samo. Mówiłeś to kiedyś Emmie?
Tak, powiedziałem jej. A ona żartowała na ten temat. Emma już taka jest. Ale wiem, że było jej miło.
O, czyli jest tak, jak podejrzewałem, nie mówiłem o tym, ale <laughs> Emma mieszka w tym pokoju, którego nie dało się tam kliknąć za tym komputerem całym naprzeciw Charliego.
Czy nigdy nie martwiło cię zachowanie Emmy?
Może czasem robić wrażenie, jakby brak jej było opanowania. Ale jest bystrzejsza niż sądzi wiele osób. Potrafi o siebie zadbać. Jest wybitną artystką. Jej rzeźby są pomysłowe i piękne.
Wiem, czasem jestem zdumiona. One po prostu nie pasują do jej osobowości.
Ma silną osobowość, ale głęboko to ukrywa. Czuje się lepiej jako zakręcona nastolatka niż profesjonalna artystka. Ale przy nas dwojgu czasami uchyla zasłonę. Uwielbiam, kiedy to robi.
Wszyscy mają jakąś skomplikowaną osobowość.
Co sądzisz o Cortezie?
Dlaczego chcesz o nim rozmawiać? Nie znam go zbyt dobrze. Co prawda kręci się po okolicy, odkąd pamiętam, ale tak naprawdę to nigdy z nim nie rozmawiałem.
Niektórzy mówią, że jest szalony. Też tak sądzisz?
Nie, <laughs> on nie jest szalony, po prostu trochę ekscentryczny. W ogóle nie obchodzi go, co sądzą o nim inni. I to jest super. No nie wiem. Czuję, że jest w nim coś więcej niż chce nam pokazać. Ten człowiek miał życie pełne wrażeń. Jestem tego pewien.
Sądzę, że jest ciekawy, ale nigdy nie chciałem z nim pogadać. Coś tu kręcisz.
Wiesz coś jeszcze o Cortezie?
Coś jeszcze? Nie wiem, co ci mam powiedzieć. Kiedy nie opowiada o książkach, mówi o starych filmach. Uwielbia klasykę. Nazywa to prawdziwą sztuką. <laughs>
Okej. O filmach mówi. No, nam też mówił o filmach, że lubi czarno-białe. Dobra, tutaj kliknę, chociaż pewnie nic więcej nie powie.
Mogę zapytać cię jeszcze o coś na twój temat?
Tak, jasne. Jeśli cię to interesuje.
To wszystko, co chciałam.
Okej.
No tak, dobra.
Dzięki, Charlie.
Robisz coś konkretnego dziś wieczorem?
Pracuję. Powinien być na próbie, ale potrzebuję pieniędzy. Chcę pojechać na tydzień do domu, zanim zaczną się zajęcia.
Racja, mówiłeś mi, pamiętam. Od lat nie byłeś w domu, prawda?
Tak, to prawda. 4 lata. Nie za dobrze układało mi się z ojcem od czasu, kiedy wyjechałem.
Wiem, jak to jest.
To banał, prawda? Niespecjalnie pali mi się do spotkania z nim. Ale miło będzie zobaczyć resztę rodziny. Szczególnie siostrę i mamę.
Czyli mamy coś wspólnego.
Widziałeś gdzieś w pobliżu Corteza?
Owszem, widziałem. Pytał o ciebie.
Znaczy w sumie to nie jest nic dziwnego, <laughs> że pytał o nas.
Pytał o mnie?
Tak, pytał, gdzie jesteś. Miał dla ciebie wiadomość. Powiedziałem mu, żeby zostawił ją Emmie, bo ona miała się z tobą wcześniej spotkać.
Dostałam ją, ale nie mam pojęcia, co ona znaczy.
Cortez bywa trochę dziwny.
Nie wiesz, dokąd się wybierał?
Nie, ale chyba oglądał plakat koło szafy grającej. Powiesili go dzisiaj.
No to może na tym plakacie zobaczył coś, co <laughs> sprawiło, że wymyślił tę swoją metaforę.
Co to za plakat?
Ten, który wisi koło szafy grającej.
Aha, czyli nie wiesz, co tam na nim jest?
Nie wiesz, gdzie dzieciaki mogą przedstawiać swoje sny?
Może u psychiatry?
Chyba nie o to chodziło, Charlie.
W takim razie nie wiem.
A może spotkamy się u psychiatry, kto wie. Może to cenna wskazówka. <laughs>
Dzięki.
Nie ma sprawy, April.
No dobra, to chyba tyle.
Muszę lecieć, Charlie.
Uważaj na siebie, dobrze? Pamiętaj, że masz dzisiaj odebrać wypłatę. Pomęcz trochę Stana, bo może zapomnieć.
No, musimy go pomęczyć, bo inaczej nic nie dostaniemy. Słój z cukierkami.
Darmowe cukierki. Tylko dla płacących klientów. Stan ma zwyczaj potrącania ich z pensji, jeśli poczujesz skurcze żołądka. Darmowe cukierki.
Dobra, zaryzykujemy.
Jestem pewna, że Stan nic nie zauważy, jeśli dyskretnie pogrzebie w jego zapasach. Ma tego pełno w skrzyniach na zapleczu.
Okej, mamy parę cukiereczków. Nie ta.
Mieszanka słodyczy. Kolorowe i niewątpliwie bardzo trujące.
Trujące, toksyczne cukierki. Twardy cukierek. Możemy zjeść.
O Boże, ochyctwo! Smakuje jak płyn do płukania ust.
Nie ma tu za dobrych słodyczy. Ale mamy lepkiego cukierka teraz w plecaku. <laughs>
Lepki, nadgryziony kawałek cukierka.
Jeszcze nadgryziony.
Nie jestem specjalnie głodna. Nie, są paskudne.
No dobra, to cię już nie męczymy. Zobaczymy później, na co nam te cukierki są.
Charlie.
Dobra, to chyba tyle. Trzeba przejść dalej. Tak, w głąb kafejki. O, mamy naszego szefa, Stanleya. Szafa grająca, jest ten plakat, o którym była mowa. Jest też Marcus i Emma. I tu jakiś plakat.
Głupoty Toma.
Okej.
Głupoty Toma.
Mamy też krzesła. Nie chcesz nic powiedzieć o krzesłach? Wcześniej mówiłaś o krzesłach. O, koszyk z chlebem.
Świeży chleb. Uwielbiam tutejsze jedzenie. Mamy świetną kuchnię.
Tak się zastanawiałem, gdzie ten chleb zdobędziemy, bo widziałem, że potrzebujemy go.
Świeży chleb.
Zabieramy. Biegusiem. Tak, mamy bagietkę.
Bochenek świeżo upieczonego chleba z baru. Świeży chleb. Nie jestem specjalnie głodna.
O, tak się zachwycasz, ale nie chcesz nawet nadgryźć.
Mój przyjaciel Markus. Właściwie to przyjaciel Emmy. On też studiuje na akademii. Markus.
Okej. Markus, który nie lubi siedzieć chyba.
Emma zawsze się tu kręci, jeśli nie jest w pracy albo na randce. Tak jak ja właściwie. Jak my wszyscy.
<laughs>
Moja najlepsza przyjaciółka, Emma.
Pomóż nam, April. Kiedy Royndale wydali na bocznym torze?
W czwartym. Zaraz po wydaniu Porannej Gwiazdy. Te sukinsyny.
W butach zbryzganych krwią. Tak. <laughs> Mówiłam ci, Markus.
Mówiłaś, że w trzecim.
Byłam bliżej niż ty. W siódmym. I ty się uważasz za fana?
Wcale nie.
Rozmawiałaś dzisiaj z Zakiem?
Dlaczego?
Był wkurzony. Nazwał cię pieprzniętą suką.
Jak? Chyba żartujesz. Nie byłam wobec niego taka nieuprzejma.
Powiedział, że nawet gdybyś czołgała się pod jego drzwiami, to i tak nic z tego. Mówił, że nazwałaś go dupkiem.
O Boże, nie umiem trzymać języka za zębami.
Co z tego? To tylko Zak. Nienawidzi cię, ale to niewielka strata.
To prawda.
A co poza tym? Co robisz dziś wieczorem?
Chyba Zack usłyszał to, co April mówiła po tym, jak on wszedł do swojego pokoju, <laughs> bo wcześniej to była dla niego całkiem miła, muszę przypomnieć. Skoro jest taki zły teraz. Dobra, zaczniemy. No, spytała nas, co robimy, ale może najpierw niech ona powie o sobie.
Co robisz?
A co mam robić? Zostanę tutaj. Później mam się spotkać z przyjacielem, ale dopiero o 9:00. Czekamy na Izabelę, a potem idziemy coś zjeść. <laughs> Ty, jak zwykle, nie jesteś głodna.
Nie.
Figura. Mogłam się nie pytać.
Nie wiem, czy figura to na pewno powód. April ma jakieś problemy ze sobą.
Co to za przyjaciel, z którym masz się spotkać? Nie mów mi, że to ten sam facet, z którym byłaś wczoraj w nocy.
Chcesz powiedzieć, że nie powinnam spotykać się z takimi jak on?
Nie, oczywiście, że nie. Nie jestem twoją... Nie musisz mi tego mówić, Emma.
Ale masz rację. Nie powinnam się z nim spotykać. To drań. Tylko że jest taki <laughs> przystojny, uroczy i świetny w łóżku. Mam do niego słabość. Ale nie martw się, to nic poważnego. To tylko zabawa.
Dobra, zadamy ci parę pytań.
Mogę zadać ci kilka pytań?
Przecież nie mam przed tobą żadnych tajemnic. Oczywiście, że możesz.
O, mało pytań mamy w sumie.
Rozmawiałaś dzisiaj z Charlie?
Tak, przez chwilę. A co?
Nic, tak tylko spytałam.
April. Czy on coś ci powiedział?
O czym?
O niczym. To znaczy, ja nic ci nie powiem. Nic ci nie powiem, bo nigdy nie kłamię. Ale on... Ach, nieważne. Gdyby to była scena z filmu, to w tej chwili wyszłabym jak... Cholera, dziewczyno, zastanów się. Otwórz oczy. Ale nie sądzę, żeby to był dobry pomysł. Nie w prawdziwym życiu, bo prawdziwe życie ma brzydki zwyczaj ranienia uczuć.
Nie mam pojęcia, o czym mówisz. Mówiłaś, że nie masz przed nami tajemnicy, a teraz jakimiś zagadkami gadasz. Ale nie można pociągnąć tego tematu niestety.
Skończyłaś swoją rzeźbę na wystawę?
Prawie. Jestem z niej zadowolona. Ale wiem, że jak będę dalej nad nią pracować, to ją popsuję. Więc chyba zostawię ją tak, jak jest. A ty?
Wiesz co, lepiej nie pytaj. Mam nadzieję, że pewnego dnia moje obrazy skończą się same.
Jasne. To możliwe. Ale nie liczyłabym na to na twoim miejscu.
Ach, skończę je na czas.
Pewnie, że tak. Bo jak nie, to tak cię kopnę, że...
Dobra, zrozumiałam. Dzięki za inspirację. Jaka jest twoja opinia o Cortezie?
Moja opinia o Cortezie. Co to ma być? Coś w rodzaju dyplomatycznego pytania w stylu, czy z tym panem jest coś nie tak?
Dobrze, może zacznijmy od tego punktu.
Wiesz, Cortez to dziwak. Ale w dobrym znaczeniu. Wszyscy myślą, że go znają. Ale ja wiem, że to nieprawda. Rozmawiałam z Cortezem. On jest bardzo inteligentny. Jest dziwny, chodzi z głową w chmurach i wydaje mi się, że wierzy w UFO. Super! Ale dziewczyno, on jest naprawdę bystry. To znaczy nie w sensie wiedzy naukowej. Po prostu zna prawdziwe życie. To typ faceta, który wszędzie był i wszystko widział. Mądry, doświadczony, a do tego bardzo kulturalny. Zapytaj go, o co chcesz. Sztukę, muzykę, filmy, książki. Zawsze jest na bieżąco. To mnie trochę dziwi, bo wydaje się, że, no nie wiem, że wiecznie siedzi bezczynnie. Rzadko gdzieś wychodzi. Wygląda, jakby na coś czekał. Albo na kogoś.
Tak, pewnie na Jerego Garcię.
<laughs> Niegrzeczna dziewczynka. <laughs> Nie. Według mnie nie jest ćpunem. Wystarczy go posłuchać. To, co on mówi, brzmi może trochę nieziemsko, ale to ten jego sposób mówienia. Nie, on nie bierze na pewno. I jeszcze jedno. Jest przystojny.
Jest jaki?
Przystojny.
Emma, on ma z 60.
Widziałaś kiedyś jego oczy? To nie są oczy starego człowieka. Co z tego, że ma 60 lat? Wygląda lepiej od większości chłopaków, z którymi się umawiam. I jest o wiele milszy.
Chyba za długo siedziałaś na słońcu, Emma. Daj spokój. 60-letni dziwak z końskim ogonem i egzotycznym akcentem?
No cóż, zobaczymy.
Dzięki, Emma.
Dzięki? Za co? Za rozmowę, dziewczyno? Co się z tobą dzieje? Otrząśnij się.
Ciekawe. <laughs> Wiadomości kolejne na temat Corteza. Kto by się spodziewał, że Emma coś takiego powie.
Właściwie to szukam Corteza.
O co chodzi z tym Cortezem? Wolisz spędzić czas z nim niż z nami?
Muszę się dowiedzieć, co znaczy ta wiadomość.
Nie patrz na mnie. Nie wiem nic poza tym, co ci już powiedziałam. Spytaj Charliego. Rozmawiał z Cortezem.
No i to chyba już nic nam nie da.
Mam jeszcze parę pytań.
Słucham, panie władzo.
To tyle.
Okej.
Muszę lecieć.
To na razie, włóczy kiju.
Na razie. Ciekawe, czy z Charlie jeszcze może coś się nam odblokowało, bo tak ciekawe rzeczy powiedziała o nim. Dobra, pogadajmy z naszym szefem.
Mój szef Stan. Twardy facet o miękkim... Nie, to po prostu bezduszny drań.
O nie.
Słyszałem.
Uch, wiedziałam.
Czyli April wszystkie swoje myśli wypowiada na głos chyba.
Mój szef Stan.
Co ty tutaj robisz? Przecież dzisiaj nie pracujesz. Nie chcę, żeby moi kelnerzy robili 24 godziny na dobę. Zmykaj spać.
Ale ja tylko...
Cholera, mam cię niańczyć?
Miło cię widzieć, Stanley. Nie, dzisiaj nie pracuję. Przyszłam tylko, żeby...
Och, nie wypowiadaj przy mnie tych dwóch słów. Mój wrzód żołądka tego nie wytrzyma.
Jakich słów? Stanley i miło?
Ale śmieszne. Pracuję i nie. Nie używaj tych dwóch słów w jednym zdaniu. Cholera, niedobrze mi się robi nawet kiedy sam to mówię.
Pracocholik? <laughs> Czyżby? O. <laughs>
Sądziłam, że byłbyś zachwycony, gdyby twoi pracownicy mieli 24-godzinne zmiany.
Och, nie zrozum mnie źle, ślicznotko. Niczego bardziej nie pragnę, ale widzisz, z jakiegoś dziwnego powodu to nielegalne.
To smutne.
Tak, <laughs> gdybym mógł, pracowalibyście na 3 zmiany.
Nie, nie sądzę. Myślę, że tak naprawdę jesteś dobroduszny, Stanley. Tylko boisz się, żeby ludzie tego nie zauważyli.
Tak, tak, jestem cholernym świętym. Dalej, wykorzystaj moją dobroduszność, dopóki jestem roztrzęsiony.
Chciałam dostać wypłatę.
Cholera, dziewczyno, nie wiesz, że już mnie boli głowa? Wypłata! Matko Boska, dlaczego to słowo brzmi tak ohydnie?
Słuchaj, zostaw starego Stana w spokoju, dobra? Poczułbym się o wiele lepiej. Cicho, cicho! Bądź grzeczną dziewczynką.
Szef, który nie chce dać wypłaty. Ale my będziemy naciskać.
I tak chciałabym dostać swoją wypłatę.
O bogowie, dziewczyno, naprawdę potrafisz się przyczepić. Cholera. No dobra, masz swój rozkład godzin?
Tak, nie, może. <laughs> Może. A powiedzmy może.
Może.
Może? Chryste, ale błyskotliwa odpowiedź. To może się zdecydujesz, zanim znowu zaczniesz zawracać mi głowę, co? I co ty na to?
I się rozłączył. Musimy znowu go zagadać.
Tak, tak, co chcesz wiedzieć?
Słuchaj, co do mojej wypłaty.
Boże Wszechmogący, wszyscy chcą pieniędzy od biednego Stana. A kto ma płacić moje rachunki? Niestety nie Bóg. Od co?
To twoja firma, Stan. My jesteśmy pracownikami, pamiętasz? A ty naszym pracodawcą. Podobno masz nam płacić pensję.
Cholerne prawo pracy. No dobra, masz swój rozkład godzin, kochanieńka?
Dobra, może dalej go podenerwujmy.
Nie, nie mam.
Och, jaka kurde cholerna niespodzianka. To może pójdziesz po to i wrócisz później. A najlepiej w ogóle nie wracaj. Zrób mojej migrenie przysługę.
Nie. Mamy grafik.
Tak, tak, co chcesz wiedzieć?
Słuchaj, co do...
Znowu? Oczywiście masz tym razem swój rozkład godzin, kochana.
Dobra, ostatni raz to biorę.
Nie.
Dopóki go nie znajdziesz, nie dostaniesz wypłaty. Nie śpiesz się, kochanieńka.
O, znowu coś nowego było. Ale to już mu damy w końcu. Ten rozkład.
Tak, tak.
Słuchaj.
Mamy.
Tak, mam.
Znowu dokucza mi wrzód, a ból głowy mnie wykańcza. No dawaj, skończmy z tym już, dobra? O chyba, że chcesz wyjść przez te drzwi i zapomnieć o całej sprawie. Wybór należy do ciebie.
Jaki wybór. <laughs> No tak. Musimy mu dać oczywiście ten grafik z ekwipunku.
Proszę, to mój rozkład godzin.
Nie mów tak głośno, moja droga. Wykańczasz mnie. Zobaczmy. Co to? Nie, nie, nie. Czy ja to podpisałem? O czym ja wtedy myślałem?
Więc?
Przynajmniej nie wygląda na podróbę. Dzięki.
Dzięki. A gdzie moje pieniądze?
O, teraz ich nie dostaniesz. Za tydzień, kochanieńka. Zapisałem sobie tę kwotę w księdze rachunkowej, więc nie musisz się martwić.
A nie, potrzebujemy teraz te pieniądze. W przyszłym tygodniu przyrzekasz? O, ciekawe, bo chyba nie możemy sobie pozwolić na to, żeby on nas spławił. Więc ciekawe, co się stanie, jak to weźmiemy.
W przyszłym tygodniu. Przyrzekasz?
Jasne, jasne, przyrzekam. Za tydzień, jak się nie uda, to tydzień później. Ale dostaniesz pieniądze wcześniej czy później.
Potrzebuję tych pieniędzy, Stanley.
Tak, tak, wszyscy potrzebujecie pieniędzy natychmiast. Ale nie ma mowy. W przyszłym tygodniu.
W takim razie odchodzę.
Odchodzisz? Nie możesz odejść. Pracujesz dla mnie. Nikt nie rzuca tej pracy, kochanieńka.
Mogę odejść i odchodzę.
Cholera, wiesz, jak ciężko znaleźć kogoś do takiej nędznej roboty. Jesteś mi potrzebna.
Równie potrzebne jak pieniądze?
No dobra, dobra, dam ci te pieprzone pieniądze. Ile to miało być? 5 dych?
$375, Stanley. W gotówce.
Och, jasne, w gotówce. 300... Jesteś pewna? Za dużo wam płacę. No dobra, dobra, dawaj swoją kartę kredytową.
No, udało się go przekonać. Akurat potrzebujemy tylko 15 na bilet, więc bardzo, bardzo dobrze.
Dziękuję, Stanley.
Jasne, świetnie. Cholera. Ej, zaczekaj chwilę. Robisz coś dziś wieczorem? Chcesz wziąć zmianę? Sandra jest chora i potrzebują szybko zastępstwa. Co ty na to?
No dobra.
Tak, potrzebuję pieniędzy.
Świetnie, kochanieńka. Zobaczymy się później. Nie zapomnij.
O, mamy wpis w dzienniku kolejny. W sensie w pamiętniku. To tylko kilka słów przypomnienia dla ciebie, April Ryan. Nie zapomnij, że dzisiaj wieczorem pracujesz. Zapamiętaj to sobie. Stan skopie ci tyłek, jak nie przyjdziesz na czas. Widocznie Sandra, to kochane <clears throat> stworzenie, znowu zachorowała. Pewnie próbuje w końcu ograniczyć branie transu. Albo i nie. Nie mam nic przeciwko temu, żebym dostała jej godziny. No, okej. To wszystko tak? Nie ma nic więcej. Coś na naszej karcie się zmieniło.
Moja karta kredytowa. Można jej używać na całym świecie, jest kompletnie anonimowa.
O, coś nowego powiedziała.
Moja karta kredytowa.
Dobra.
Mój szef, Stan.
Znowu przyszłaś mnie męczyć, dziewczyno? Zapłaciłem ci. Czego chcesz?
To wszystko.
Cicho, cicho.
Okej. Znowu go męczymy. Szafa grająca.
To szafa grająca. Stan twierdzi, że to oryginał mający ponad 200 lat. Nie wiem, dla mnie wygląda jak replika. Jak dobra replika, ale i tak. Szafa grająca. Wymagało to trochę wysiłku, ale w końcu Stan zgodził się ustawić szafę na darmowe granie. Wybieram sobie tylko losową ścieżkę.
O. O, można było zmienić. Ciekawe, ile tu jest utworów dostępnych. No okej, nieważne. Niech sobie leci co chce. I tak zaraz stąd wychodzimy. Plakat.
Galeria Roma przedstawia Bóle dorastania, wystawa dzieł dzieci i nastolatków. Czyż nie o tym właśnie mówił Cortez? Tam, gdzie dzieciaki przedstawiają swoje sny, to może być to. Ale gdzie jest ta galeria?
Galeria Roma, czyli tam się musimy spotkać z Cortezem.
Plakat reklamujący wystawę pod tytułem Bóle dorastania w Galerii Roma.
Bilet.
Darmowy bilet studencki. Super, lubię wszystko, co jest darmowe. Nigdy nie odmówię przyjęcia darmowego biletu.
Okej. To chyba tyle.
Plakat reklamujący wystawę.
Dobra, no to wychodzimy. Stąd. Zobaczmy bilecik.
Adres. Galeria znajduje się koło mostu Waterdown. Jeśli dobrze pamiętam, to po drugiej stronie zachodniej Wenecji. Będę musiała pojechać metrem.
No i pierwszy raz wiemy, po co jest ten nam bilet na metro potrzebny.
Darmowa wejściówka studencka na wystawę Bóle dorastania w Galerii Roma. Czy do tego miejsca nawiązywał Cortez, mówiąc tam, gdzie dzieciaki przedstawiają swoje sny?